Myślę, że w Polsce, nie wiem, było 3,5 tysiąca w tym sezonie chyba rekord. Teraz jest blisko 9, więc 3 razy więcej prawie. Nie dość, że dużo, a to jeszcze troszkę młodsi, gdzie tej energii mają naprawdę dużo, a te głosy piskliwe, co każdy chce się z nich wykazać najgłośniej, więc super atmosfera, naprawdę. Z taką publicznością jeszcze nie miałem do czynienia.
Bardzo fajna atmosfera, naprawdę jesteśmy generalnie pełni podziwu, że udało wam się zorganizować tak fajną atmosferę, fajne spotkanie, gdzie przyszło naprawdę wiele, wiele osób, też dzieci, także bardzo sympatycznie. Ja pamiętam ten mecz parę ładnych lat temu, gdzie tutaj graliśmy pierwszy mecz sezonu po powiedzmy rozłamie Trefla Seko i też było sporo osób. No i od tamtego momentu to chyba nie było około 10 tysięcy ludzi, także naprawdę chylimy czoła przed organizatorami i po prostu cieszymy się, że tyle dzieci mogło przyjechać z regionu i zobaczyć koszykówkę, pewnie bardzo często pierwszy raz. No i miejmy nadzieję, że oni tutaj wrócą i pokochają ten sport, zaczną trenować, zaczną przychodzić, kibicować i w sumie dla nas wszystkich to będzie pożyteczne.
Piękna sprawa. Myślę, że chłopaki też byli zadowoleni z tego, że mogli przed taką publiką grać i wielkie gratulacje dla organizacji tego wszystkiego, czyli dla Stowarzyszenia Trefl Pomorze, dla całego marketingu Trefla Sopot, bo wykonali kawał dobrej roboty. Myślę, że taka promocja koszykówki może tylko przyciągnąć i jeszcze bardziej spopularyzować ten sport. Także na pewno to cieszy.
Grało się bardzo dobrze, fajne, naprawdę świetnie zorganizowane widowisko, dla nas fajne doświadczenie i oby częściej takie mecze. Już samo wybiegnięcie na parkiet, na rozgrzewkę już było widać i czuć było, że tych ludzi jest sporo i było wiadomo, że dzisiaj będzie bardzo dobra atmosfera na meczu. Na pewno nam to pomagało w tych momentach, gdzie to my zbliżaliśmy się do Stelmetu, na pewno gdzieś tam takiego pozytywnego kopa jeszcze dostawaliśmy z trybun i to jest fajne.